Tego no. Wylosowaliśmy numer do odbioru tej kwoty.
No i co wygrałeś?
No i to kurwa powinno być, nie? No nie, wygrałeś. Wygrałeś 1 000 000 złotych. Jeszcze nie wiesz. To jak ta Baśka, dobrze im kurwą powiedziała.
To ty jedź tam do biura.
Dawaj kurwo milion. I za takie oszustwa to powinni kurwa jebać kary jak chuj. Nie?
Powinni, no ale co?
Bo by mógł w jakimś innym sensie, a nie tu wygrałeś i nie wiesz.
To przeczytaj, bo może naprawdę wygrałeś.
No to kurwa przeczytaj sobie, masz.
No to czytaj.
Do chuja śmierć. Wylosowaliśmy twój numer. No to według mnie to jest kurwa wygrane, nie?
Sprawdź od razu. No wyślij SMS o treści los.
Tak, pierdolę.
No wyślij, może wygrasz.
4, 4, 5 zł.
A milion wygrasz?
No.
Ja bym wysłał na twoim miejscu. Ja jakbym miał SMS-a na milion, to bym wysłał. 4 złota, a co tam?
Wylosowaliśmy numer do odbioru tej kwoty. No.
No to wyślij, a oni ci pewno podadzą adres, gdzie masz odebrać pieniądze. I pojedziesz razem z Baśką odebrać pieniądze. Jak ci się nie uda, to laptopa zapierdolisz. <laughs>
www.loteriaplus.pl. Już plus się kurwa wziął na takie sposoby?